Chwała Bogu. Dzięki Bogu za kolejny czas, choć wiemy, jak wielka bitwa się toczy, jak wrogu się nie podoba to, że kiedy ludzie się ratują, kiedy idą za Jezusem Chrystusem, kiedy chcą Jego naśladować. Wiecie, naprawdę wielka bitwa się wtedy toczy i myślę, że każdy z nas może tego doświadczać, tylko właśnie na kim będziemy polegać wtedy w tej bitwie, czy na Chrystusie, czy na sobie, sobie samych. Wiecie, czas, w którym przystało nam żyć, nie jest łatwym czasem. Naprawdę nie jest to łatwy czas. To, co się dzieje wkoło nas, jak wróg odciąga ludzi, często odciąga ludzi po prostu nie do tego, co Pan by chciał, żeby ci ludzie w czym byli, co robili. Naprawdę czas, w którym żyjemy, naprawdę nie jest łatwym czasem. Często te doświadczenia, które możemy czytać w Starym Testamencie, obserwować, jak nieraz, kiedy patrzymy na ten dzisiejszy czas, możemy obserwować właśnie, że te same wydarzenia, które miały miejsce w Starym Testamencie, tak nieraz zdarzają się też i dzisiaj, w, gdzie ludzie naprawdę w pewnym momencie się zaczynają gubić. I wiecie, chciałem się z wami podzielić takim, takim właśnie tematem i też e, tą sytuacją ze Słowa Bożego, której nie można wymazać, która stała się. Ona się stała, ona jest zapisana na kartach Słowa Bożego, o niej można czytać e, i ona jest zapisana, jest utrwalona. To nie jest tak, że coś takiego się nie stało. Ja myślę, że nie bez przyczyny Bóg zechciał, żeby to zostało zapisane. Bo nic, co jest napisane w Słowie Bożym, nie jest tak sobie. Wszystko jest zapisane e, dlatego, że Bóg tak chciał. On tak zdecydował. Wiecie, e, otwórzmy Księgę Sędziów. Wiecie, ta Księga Sędziów została napisana po tej całej wędrówce synów izraelskich, kiedy oni przeszli przez tą pustynię, kiedy tak wiele doświadczeń, z wieloma doświadczeniami się zmagali, gdzie Bóg ich uczył. Wielu z nich poginęło na tej pustyni, tak jak jest napisane też w Słowie Bożym, wielu z nich poginęło. Dlaczego oni poginęli? Poginęli tylko i wyłącznie dlatego, że nie dali się dla Boga zmienić, nie chcieli się oddać dla Boga. Wielu z nich zasłało pustynię, tak czytamy. To nie były żarty, tak się naprawdę wydarzyło. Ci ludzie nie dotarli do ziemi obiecanej, oni po prostu zostali w tym miejscu, tam gdzie szemrali, tam gdzie kombinowali, obgadywali, knuli różne rzeczy, oni tam zostali. Oni tam zostali. Bóg tak zdecydował. Wiecie, i kiedy oni przeszli przez tą całą wędrówkę przez pustynię, kiedy to wszystko się dokonało, e, wtedy zaczę, zaczęły się te dzieje tych sędziów. Sędziów. I co ta księga, ta księga sędziów, co ona pokazuje dla nas? Ona pokazuje właśnie ten stan, kiedy ten lud, kiedy był ten sędzia, który trzymał się Boga, kiedy on przychodził do Boga, starał się trzymać w jakiś sposób, naśladować, żyć według tego, co Bóg przykazał, ale kiedy tego sędziego już brakowało, Jak w momencie cię ten lud zaczął iść znowu z powrotem w grzech, znowu z powrotem w swoje, swoją cielesność, w swoje rzeczy. Wiecie, naprawdę w pewnym momencie widzimy właśnie tych ludzi, naród izraelski, ludzi, którzy mieli reprezentować e, Boga. Dochodzimy do takiego miejsca i chciałem przeczytać e, tutaj parę urywków z tego dziewiętnastego rozdziału, który właśnie, wiecie, nieraz jak do niego dochodzę, to tak sobie myślę, Panie, naprawdę to jest straszny rozdział, to jest naprawdę rozdział, który pokazuje, pokazuje, do czego został doprowadzony naród, który był nazwany Twoim imieniem. Naród, który Ty wyprowadziłeś z ziemi egipskiej, naród, który miał Ciebie reprezentować. Do jakiego strasznego stanu. Wiecie, wielu z nas by w pewnym momencie powiedział, może lepiej ukryć ten, ten rozdział, może lepiej nie dochodzić do tego rozdziału, to jest naprawdę coś strasznego. A jednak Bóg zdecydował, że ten rozdział jest w tym Słowie Bożym. Jest w Słowie Bożym. I kiedy czytasz Księgę Sędziów, kiedy przechodzisz przez nią, zawsze dojdziesz na końcu do tego właśnie miejsca. Wiecie, e, widzimy tutaj właśnie tego człowieka z Pogórza e, Efraimskiego, Lewita. Ja będę tutaj czytał całej tej sytuacji, ale wiecie, wiemy, do czego tutaj doszło. Ten człowiek, e, ten człowiek poszedł po swoją nałożnicę. I kiedy wracał, wracał przez różne tereny. Wracał przez różne tereny, aż okazało się, że, że już dzień chyli się ku końcowi. Wiecie, widać tutaj to jego pragnienie. On w pewnym momencie e, była propozycja, żeby wejść do pogan, ludzi niewierzących, żeby tam spędzić tą noc, żeby tam być. A on tak definitywnie zaznaczył, że nie, on tego nie zrobi. Nie ma takiej opcji. On chce iść tam, gdzie są ci, którzy reprezentują Boga, tam, gdzie są Izraelici, tam, gdzie są ludzie, którzy wyszli z Egiptu. On nie chciał się zatrzymywać w miejscu, gdzie nie było ludzi wierzących, tych, którzy reprezentowali Boga. On nie chciał się tam zatrzymać. On chciał dotrzeć do tego miejsca, gdzie byli właśnie ci ludzie, którzy mieli reprezentować Boga. I wiecie, widzimy, co tutaj się stało. Straszna rzecz się stała. Wiecie, naprawdę straszna rzecz się stała. Straszna rzecz się stała, o której e, w pewnym momencie, na samym końcu tego e, rozdziału e, czytamy ten trzydziesty werset. Każdy, kto to widział, mówił, nie było i nie widziano takiej rzeczy od czasu wyjścia synów izraelskich z ziemi egipskiej aż do dnia dzisiejszego. Rozważcie to sobie, naradźcie się i rozpowiadajcie. Widzimy, oni doszli do tego momentu, że każdy, kto zobaczył tą całą sytuację, to wszystko, co tam się stało, naprawdę coś bardzo haniebnego. Haniebny postępek. Straszna rzecz się dokonała.
To, by, to byli ludzie, naprawdę ludzie wierzący, ci, którzy mieli świadomość Boga. Diabłu się udało doprowadzić do takiego stanu. Wiecie, to jest coś strasznego, a z drugiej strony, wiecie, kiedy patrzę na właśnie naszego Pana Jezusa Chrystusa, tego, który przyszedł i zwyciężył z dia- diabła. On wyprowadził ciebie i mnie z ziemi egipskiej, On wyprowadził ciebie i mnie z domu niewoli, po to, żebyśmy Go reprezentowali. Wiecie, jak ja i ty musimy pilnować swoich kroków, swoich kroków, żeby pilnować Jezusa Chrystusa. Wiecie, diabeł chce wprowadzać w obgadywanie, diabeł chce wprowadzać w nastawienia, diabeł chce wprowadzać w różne rzeczy. Nieraz wydają się te rzeczy bardzo delikatne, niby, niby takie niepozorne. Ale kiedy wejdziesz w nie, nawet nie spostrzeżesz się, kiedy wróg będzie cię chciał doprowadzić do stanu, o którym na, na samym początku byś myślał sobie w życiu, gdzie ja bym mógł takie rzeczy czynić. I myślę, że wielu z tych ludzi tam wtedy, kiedy dowiedzieli się o tej sytuacji, o tym całym postępku, o tym wszystkim, co się stało, haniebny czyn, oni po prostu byli, tak jak tu napisane, że nie było, nie widziano takiej rzeczy. A przez co to się stało? Dlatego, że oni trzymali się Boga? Dlatego, że słuchali Go? Stało się to tylko i wyłącznie dlatego, że puścili się. Oni szli swoją drogą. Oni poszli swoją drogą i zaczęli żyć po swojemu. Wiecie naprawdę, jak ważne jest dla mnie i dla ciebie właśnie pilnować Jezusa Chrystusa. Nie ma żartów, bracie, siostro, nie ma żartów. Jeżeli mo- można być w różnych miejscach, może, możemy naprawdę słuchać wspaniałego Słowa Bożego, ale jeżeli ja i ty naprawdę nie przyłożymy do tego swojego serca, jeżeli nie będziemy chcieli żyć według tego, jeżeli nie poddamy się Panu, to nic to nie pomoże. Wiecie, oni naprawdę zostali wyprowadzeni z ziemi egipskiej, zostali wyprowadzeni z domu niewoli. Bóg ich wyprowadził po to, żeby reprezentowali Boga, żeby należeli do Niego. A co się stało z nimi? Wiecie, naprawdę, bracia i siostry, niech Pan Jezus pomoże nas. Mamy Jezusa Chrystusa, mamy tego, który pokazał nam, mamy właśnie tego, który nam pokazał, jak mamy żyć, który umarł za mnie i za ciebie. I który chce właśnie, żebyśmy mogli być zwycięzcami, żebyśmy mogli sobie pomagać, żebyśmy mogli wygrać. Wiecie, potężna bitwa się toczy. Ja myślę, że ty i ja możemy tego doświadczać każdego dnia. Potężna bitwa. Wróg nie odpuści, on będzie chciał jakkolwiek, wiecie, naprawdę jakkolwiek podejść, uczynić coś w moim sercu, w twoim sercu, żeby tylko nastawić, żeby coś zrobić, żeby nie było tak, jak powinno być, żebyś nie reprezentował Boga, żebyś nie służył Jezusowi Chrystusowi. Wiecie, oni byli pełni, oni byli w szoku, oni naprawdę byli w szoku, co się stało. Widzimy, że tutaj e, ta wyraźnia, wyraźna informacja płynie, rozważcie to sobie, naradźcie się i rozpowiadajcie. Wiecie, ale co to dało? Co dało to rozpowiadanie? Czy oni zwrócili się do, w stronę Boga, zaczęli Go potrzebować, szukać? Czy te, ten wstrząsający czyn, to co do czego doszło, wiecie, dzisiaj można było popatrzeć na wiele miejsc na tej ziemi, wiele miejsc, gdzie już się pozwala na różnego rodzaju grzech, różnego rodzaju grzech. Pozwala się i w pewnym momencie ludzie też dochodzili do tego punktu, zaczęli być w szoku, pod wrażeniem, że co się już dzieje, do czego już dochodzi między ludźmi wierzącymi, do czego dochodzi.
A czy to coś zmieniło? Jeżeli człowiek nie, nie odda swojego życia Jezusowi Chrystusowi, nic to nie zmieni. Nic to nie zmieni. Wiecie, dochodzimy tutaj do takiego miejsca też w dwudziestym rozdziale. Chciałem jeszcze przeczytać ten tutaj jeden werset. To też Beniaminici, trzeci werset dwudziestego rozdziału, usłyszeli, że synowie izraelscy pociągnęli do Mispy. Synowie izraelscy zaś mówili, powiedzcie, jak mogło się stać to bezprawie? Jak mogło stać się to bezprawie? Jak to się mogło stać? Stało się tylko i wyłącznie dlatego, że ludzie puścili się Boga. Zaczęli żyć po swojemu, nie chcieli, nie chcieli słuchać Boga, nie chcieli iść za Nim, nie chcieli być poddani Jemu. Nie chcieli tego, co, co On powiedział. Każdy z, każdy z nich żył sobie jak chciał. I wiecie, w tej Księdze Sędziów jest właśnie w tym, w tym ostatnim wersecie w ogóle tej Księgi Sędziów właśnie zaznaczone to, co się wtedy tam działo w tym Izraelu. Ostatni werset tej dwudziestego pierwszego rozdziału, dwudziesty piąty werset. W tym czasie nie było jeszcze króla w Izraelu. Każdy robił, co mu się podobało. Każdy robił, co mu się podobało. Nie tak jest w Królestwie Bożym, nie tak jest pośród ludzi wierzących, nie tak jest pośród tych, którzy należą do Jezusa Chrystusa. Nie może tak być, tak nie może być, bo jeżeli dojdzie w moim, w twoim życiu, że będziesz robił, robiła, co ci się podoba, w cudzysłowie, jak ty chcesz, jak tobie się wydaje, to nawet, nawet się nie spostrzeżesz momentu, kiedy wróg tak popląta po prostu, tak popląta, że już człowiek nie służy wtedy Chrystusowi, ale służy już dla wroga. I wiecie, tutaj oni robili zebranie, oni wyruszali przeciwko tym braciom, żeby, żeby wyczyścić zło z Izraela. Oni byli poruszeni tym doświadczeniem, chcieli zrobić jakiś porządek, ale w życiu nawet tych, którzy chcieli zrobić ten porządek, nie było dobrze. I Bóg pokazał to przez to, że oni nawet nie byli w stanie tych, tych Gibeonitów zwalczyć i zniszczyć, zakończyć ten temat. Bóg pokazał, że nie był ani po jednej, po drugiej stronie, bo wszyscy oni od, od, odeszli od Boga. Jedni już byli w jakimś stopniu zaawansowania, drudzy w innym, ale oni odstąpili od Boga. Wiecie, naprawdę, tak sobie myślę, wiecie, naprawdę są różne konferencje na tej ziemi, są różnego rodzaju spotkania, są różnego rodzaju e, takie, takie, wiecie, taki czas, gdzie, gdzie ludzie naprawdę mają refleksję, żeby, żeby wyruszyć do bitwy, żeby, żeby ruszyć, żeby żyć w sposób chrześcijański, żeby żyć w sposób czysty. Wiecie, ale jeżeli w tym nie ma Jezusa Chrystusa, jeżeli człowiek naprawdę nie odda swego życia Jezusowi Chrystusowi, nie podda się Panu, nie da, nie da swego życia na ukrzyżowanie, to wiecie, to nic nie pomoże. Nic nie pomoże, różnego rodzaju spotkania, konferencje, nic to nie pomaga, jeżeli człowiek nie podda się Jezusowi Chrystusowi, jeżeli nie odda Mu swego życia. I tak dokładnie było tutaj, oni, wiecie, przeszli przez to doświadczenie. Bóg w pewnym momencie dał, że to się zakończyło, ale co się stało dalej, wiecie, kiedy czytasz dalej po Księdze Sędziów, co było dalej, gdzie ci ludzie znowu szli. Znowu widzimy, jak wróg plątał, jak wróg plątał, jak, jak odciągał tych ludzi, jak oni się dawali.
Nie pilnowali swoich dróg. Dlatego wiecie, naprawdę każdy z nas, ja i ty, my musimy walczyć o to naprawdę. Ja muszę walczyć, ty musisz walczyć o to, że naprawdę musimy walczyć o relacje, o to, żebyśmy byli naprawdę dla Pana Jezusa Chrystusa. Dla Niego. Bo nie ma żartów. Nieraz zaczyna się od naprawdę drobnych rzeczy. Wie, wiecie, jakbyś tak naprawdę, kiedy śledzi się te, te dzieje Izraela, kiedy się zastanawia, jak oni żyli, jak oni przechodzili przez te doświadczenia, jakie były ich wybory. Na początku to zaczynało się od naprawdę drobnych rzeczy. Od naprawdę drobnych rzeczy. A później to rosło, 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 aż do, doszło do strasz, strasznego stanu. I tak samo będzie z tobą i ze mną, jeżeli nie będziemy pilnować Jezusa Chrystusa. Naprawdę nie ma, nie ma tutaj, nie ma jakiejś recepty. Jeżeli człowiek trzyma się Jezusa Chrystusa, należy do Niego, pilnuje swoich dróg, pilnuje swoich kroków, wygra, a jeżeli nie, nie ma takiej opcji. Naprawdę. Dlatego, wiecie, z drugiej strony ja właśnie chcę patrzeć na mojego Pana Jezusa Chrystusa, który przeszedł przez to wszystko. Nie dał się skazić, przeszedł przez to wszystko i wygrał. Wiecie, wygrał. On całkowicie wygrał i to zwycięstwo chce dać tobie i mi. Wiecie, naprawdę Jezus Chrystus chce, właśnie On jest w stanie uczynić z nas, wiecie, naprawdę y, ludzi trudnych. Jest w stanie uczynić Kościół, jest w stanie uczynić ludzi miłujących się i to, co już uczynił i jest w stanie uczynić, On to uczyni. Tylko jedno, co jest, z mojej, z twojej strony musimy należeć do Jezusa Chrystusa. Ja i ty, bracie, siostro. Musimy należeć i chciejmy należeć właśnie do, do Niego, bo jeżeli, jeżeli nie On, to wróg przychodzi od razu. I chwila, naprawdę dużo nie trzeba. Dużo nie trzeba, żeby poplątał w głowie, namieszał. Wiecie, naprawdę, niech Pan Jezus pomoże. Niech Pan Jezus pomoże dla mnie, dla Ciebie, bracie i siostro. Naprawdę możemy słuchać wspaniałych słów, tak jak byli ci ludzie, którzy chodzili koło naszego Pana Jezusa Chrystusa. Oni słuchali wspaniałych słów, najwspanialszych słów, jakie zostały wypowiedziane na tej ziemi. Najwspanialszych, najczystszych, najmniej skażonych cielesnością. Jezus Chrystus całkowicie doskonały. Oni słuchali słów bezpośrednio od doskonałego Syna. A co się z wieloma z nich stało? Co się z wieloma z nich stało? Wiecie, to, to te, te smutne, z jednej strony smutne wydarzenie, kiedy oni w dziejach apostolskich spotykają się i w pewnym momencie Judasz już odchodzi, nie ma go, on ginie za swoją nieprawość. Oni wybierają i tam jest, te, te słowa są użyte, że trzeba znaleźć męża, który od początku z nami chodził. Od początku aż do tego momentu. I okazało się, że oni znaleźli tylko dwóch. Tylko dwóch z tej całej rzeszy, tych wszystkich ludzi, między którymi Jezus chodził, nauczał, mówił. Oni znaleźli tylko dwóch.
Wiecie, dlatego dla mnie i dla ciebie, jak ważnym jest właśnie to, żeby słuchać Jezusa Chrystusa. Słuchać Jezusa Chrystusa. On chce jedności, On chce naprawdę jedności i miłości między nami. Niech Pan Jezus pomoże mi i Tobie, bracie i siostro, kiedy wróg przychodzi, naciera z oskarżeniami, naciera z różnego rodzaju obmówieniami, nie wiadomo czym. To właśnie wtedy trzymać się Jezusa Chrystusa, nie dać się, zrzucić to po prostu. W Jezusie Chrystusie zrzucić to i wygrać po prostu. Naprawdę potrzebujemy siebie, potrzebujemy Pana, ale potrzebujemy też siebie, żebyśmy mogli rosnąć, żebyśmy mogli wygrać. Dlatego niech Pan Jezus pomoże dla mnie, bracie i siostro, i dla Ciebie. To jest potrzebne. Amen.